Na pewno nieraz zdarzy nam się, że będziemy musieli zrestartować nasz serwer lub go całkowicie zatrzymać, lub ewentualnie, kiedy jest zatrzymany, go włączyć. Po zalogowaniu się do Power Panelu, który jest aktywny zawsze, nawet wtedy, kiedy nasz serwer jest wyłączony, mamy możliwości wykonania różnych operacji na nim. Możemy w chwili obecnej, jak widzimy, kontener jest włączony, czyli nie mamy możliwości jego włączenia, bo to byłoby bez sensu, ale możemy za to go wyłączyć, klikając tutaj na Stop Container. Jeżeli klikniemy, pojawi się operacja, że zadanie zostało dodane. Możemy sobie kliknąć na Details, czyli mamy podgląd na jaki jest status wykonywania tej operacji. Standardowo podczas wyłączania czy restartowania serwera wirtualnego są wszystkie procesy kilowane w sposób bezpieczny. Czyli wyłączenie takiego serwera może zająć około 2-3 minut. Jeżeli w tym czasie nie zostaną skillowane wszystkie procesy, automatycznie zostanie wszystko usunięte, serwer zostanie, że tak powiem, całkowicie wyłączony. Należy tutaj poczekać na wyłączenie całego kontenera. Jak widzimy, zajęło to chwileczkę, ale mamy cały status całej operacji completed, czyli została wykonana prawidłowo. Jeżeli sobie odświeżymy naszą stronę, będziemy mieć status, że nasz kontener jest wyłączony. Możemy go włączyć, możemy go także zrestartować. Aby zrestartować, tego jeszcze nie robimy, więc to Państwu pokażę. Klikamy po prostu restart. I tak samo jak w przypadku wyłączenia kontenera mamy informację, że zadanie zostało dodane do zadań oczekujących. Możemy sobie sprawdzić status i mamy już, że wszystko jest completed, czyli serwer został włączony. Co także mówi nam o tym, że tutaj mamy status włączony.